Czy jesteście gotowi zrobić formę na lata?
Czwarty maraton fitness wraz z Dominiką Waksmudzką. Miasto Kraków w ramach programu Kraków w formie robi dzisiaj najlepszy event, najlepszą fitnessową imprezkę na pewno w Krakowie, ale mamy nadzieję, że też w Polsce. Impreza po raz czwarty zrodziła się w pandemii podczas lockdownu, kiedy nie mogliśmy wychodzić z domu. Dominika organizowała online, później wyszliśmy na pole do parków, a dzisiaj po raz czwarty znajdujemy się w Tauron Arenie. Ponad 300 uczestniczek, są też mężczyźni, więc też doceniam, że w gronie kobiet znajdują się mężczyźni, którzy ten fitness ćwiczą i krzewią. Program Kraków w formie jest nie tylko takim nośnym hasłem, ale taką rzeczywistością codziennego życia, dlatego że można pływać na kajakach, można biegać, można jeździć na rolkach, na błoniach, można wspinać się na Lasku Wolskim, można wszystko.